Siema, z tej strony Karpi. A więc tak, zadaliście mi ostatnio parę pytań, więc mam zamiar na nie odpowiedzieć i dziękuję bardzo za te pytania, bo to z pewnością mi pomoże w prowadzeniu tego vloga. A więc tak, co mnie skłoniło do vlogowania? No przede wszystkim to jest tak, yy, yy, to jest taka fajna czynność, mi się to podoba. Yy, głównie Piotrek zaczął pierwszy vlogować. No wiecie, no chodził sobie gdzieś, w, yy, kręcił to, mówił do tej kamery. No i spodobało mi się to, bardzo lubiłem go oglądać, dalej lubię oglądać. Yy, ostatnio nawet nakręciliśmy jeden, yy, jeden filmik wspólny. Yy, nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale to tam, no, mniejsza z tym. No i ten, no i pomyślałem, że to jest fajna rzecz, dlatego też za, yy, no, chcę zacząć to robić. Teraz tak, yy, no kto był moim natchnieniem, no to w sumie nie miałem nikogo takiego. Ja po prostu chciałem zrobić yy, parę filmików, bo widziałem, że Piotrek to robi, że to jest bardzo fajne, no i poza tym sprawia mi to przyjemność. Dobra, czy wiążę przyszłość z, YouTube, yy, z YouTube'em? Hmm. YouTube. Yy, znaczy, no tak. Nie wiążę z tym żadnej przyszłości. Ja wiem, że żeby zarabiać, no to trzeba mieć naprawdę bardzo dużo widzów, ale kręcę filmiki tylko po to, żeby mieć z tego przyjemność. Ewentualnie jeśli e, ktoś lubi oglądać, jak sobie tak gadam bez sensu, no to żeby komuś zapełnić czas. No i to, to jest głównie moim celem, żeby po prostu coś robić. Yy, czy uprawiam sport? No tak, yy, uprawiam sport, są to sztuki walki. Bardzo lubię to robić, tam zresztą z tyłu widać yy, worek bokserski. <laughs> No czasami sobie uderzam, buja się akurat, czyli uderzałem przed chwilą, bo nie pamiętam. Yy, I tak, yy, ulubiony piłkarz. Yy, to, że jestem yy, takim, można powiedzieć, że kibicem Barcelony. Wiem, teraz nagle będą hejty, że Barcelona to aktorzy i tak dalej, no ale no trudno, podoba mi się jej gra. I moim takim ulubionym piłkarzem jest Messi. Kiedyś, kiedy, yy, kiedy tak częściej grałem sobie w piłkę, to yy, patrzyłem na Messiego, jak on gra i tak dalej, no był, był taką moją inspiracją, można powiedzieć. No ale teraz no rzadziej gram, bardziej się poświęciłem e, sztukom walki. No i teraz tak, kolejne pytanie. Marzenia z dzieciństwa. No takim głównym marzeniem było to, żeby być szczęśliwym. No i jak na razie mi wychodzi. Cały czas chodzę z bananem yy, na twarzy. I wam powiem, że na, czasami też yy, wynikają takie dziwne sytuacje, bo idę sobie ulicą i nagle zaczynam się śmiać. Nie wiem z czego, po prostu nie wiem, czy jestem szczęśliwy z tego, że yy, mam się tak fajnie czy coś, ale po prostu no, zaczynam się uśmiechać do ludzi, zaczynam się śmiać sam. No na lekcjach też tak mam, że po prostu sobie siedzę, nagle się tak patrzę w zeszyt. No i mnie zaczyna wszystko śmieszyć, no, no nie wiem. No, no ale nie przeszkadza mi to. Dobra, to teraz tak, gry komputerowe.
Yy, no tak, zdarza mi się grać, akurat teraz trochę rzadziej, ale zazwyczaj gram w gry M M O R P G yy, typu L dwa, yy, czy Lineage, yy, Aion, Tera, yy, no ogólnie coś tego typu. Ewentualnie yy, czasami sobie pogram w Borderlands dwa, czy tam Dead Island, yy, drugą część, pierwszą też grałem, ale no, no teraz zacząłem od drugiej, znaczy zacząłem, kontynuuję tą grę i jestem na drugiej części. E, dobra, znaczy w LoLa też jeszcze trochę gram, a to czasami tylko, żeby wygrać pierwszą wygraną dnia, no i to wszystko. Dobra. E, czy mam zwierzaka? Miałem w życiu trzy króliki. E, w Katowicach, tam gdzie mieszka mój tata, mam kota. Trochę dziki, ale ostatnio mi się położył na ręce, tak sam. Pierwszy raz, a mamy go już jakieś e, siedem lat może. Oj, sorry, sygnał, dobra. E, no, mamy go jakoś siedem lat, ogólnie mój tata go przygarnął do domu, bo spotkał go w firmie. Taki dziki trochę kot, ale przygarnął go, bo widział, że jest trochę zmęczony, że jest taki wystraszony i tak dalej, no to wziął go do domu, tam nakarmił i tak zostało, że no mieszka u nas. No i tak to w sumie z tymi królikami to miałem trzy, trzy króliki, jeden żył dwa dni, drugi jakieś dwa lata, no a trzeci o-, ostatnio zdechł, a żyje to jakoś dziewięć. No. No, no i to wszystko. No i tak, no tam nie wiem, miłego dnia. <laughs> Nie wiem co powiedzieć, no. No, wszystkiego, wszystkiego tam najlepszego w życiu. Yy, składam wam życzenia, chociaż nie wiem czemu, na pożegnania może. No nic, dobra, kończę gadać, bo gadam już bez sensu, co? Dobra, widzę, że te, też tak myślicie. No to nic, no to na razie, trzymajcie się.